Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszamy na konferencję trenerów po raz pierwszy organizowaną we Wrocławiu. Witam, panie trenerze.
Witam, dzień dobry.
Panie trenerze, jakie to jest wyzwanie dla trenera?
E, powiem tak, konferencja Łączy Nas Szkolenie, e, organizowana w naszym województwie. Bardzo duże przedsięwzięcie organizacyjne, gdyż no, zjawiło się aż pięciuset e, trenerów e, z Dolnego Śląska i, i nie tylko, ale, ale no już nie możemy się doczekać. Czekamy e, z utęsknieniem, jesteśmy bardzo dobrze przygotowani e, organizacyjnie. E, trenerzy już, już dojechali, lada moment e, startujemy i, i no, czekamy, jak to wszystko się rozwinie.
A jakich mamy wykładowców?
No tu musimy się pochwalić, że, że, że tu naprawdę absolutny top. E, trener, dyrektor e, Szkoły Trenerów P Z P N-u Paweł Grycman zaszczycił nas swoją obecnością, opowie o, o, o zmianach i trendach w kształceniu trenerów w tym momencie e, w Polsce. E, trener Daniel Wojtasz, analityk Szkoły Trenerów e, P Z P N-u e, i trenerzy reprezentacji Polski U dwadzieścia Miłosz Stępiński oraz U siedemnaście Marcin Włodarski. No absolutny e, top. No ja się nie mogę e, doczekać i myślę, że tak samo e, trenerzy tutaj, którzy przybyli na to wydarzenie.
Tak jak to trener ujął, mamy dosłownie mieszankę z każdego dosłownie podokręgu. Jest kilku trenerów z podokręgu Jelenia Góra, z podokręgu Wałbrzych, z podokręgu Legnica, oczywiście tutaj jest Wrocławia. Myślę, że to dla nich jest taki duży bodziec.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. E, no tak jak tu pan powiedział, no zjechali się trenerzy z całego Dolnego Śląska. pięciuset trenerów to jest e, e, blisko jednej trzeciej aktywnych trenerów na Dolnym Śląsku.
Dokładnie.
To jest olbrzymia liczba, ale też e, program tej, tej konferencji do tego, do tego zachęcił. E, no, do, dożyliśmy już czasów, że trenerzy przyjeżdżają nie tylko po punkty, które są im potrzebne do e, uzyskania licencji, ale też po wiedzę. I wiedzą, że taką wiedzę tutaj otrzymują, dlatego, dlatego też w tak licznym gronie się pojawili na tej konferencji.
Tak więc nie pozostaje nam nic innego, panie trenerze, jak po prostu zaprosić na konferencję i dziękuję serdecznie za wywiad.
Tak jest, zapraszamy i do, do zobaczenia.